Dzień dobry moi czwartoklasiści. Dziś przeniesiemy się do świata Pinokia. Zobaczcie, ja mam Pinokia, który jest marionetką. On ma taki krzyżak, jest umieszczony na sznureczkach. Taka lalka, która jest umieszczona na sznureczkach, nazywa się marionetką. Ona porusza rączkami. Jeśli umiejętnie się porusza sznurkiem, to ona będzie wykonywać ruchy takie, jakie chcemy. Pinokio odejdzie. A dzisiaj chciałabym, żebyśmy narysowali kartę pracy. Kartę pracy do Pinokia. Tu już Pinokio na nas czeka, ale to dopiero początek. Odłożymy Pinokia, a ja postaram się, rysujcie za mną kartę pracy. Starajcie się za mną narysować takiego Pinokia. Pamiętamy, że w powieści Carlo Collodiego ma czapeczkę. W różnych tłumaczeniach, w różnych tłumaczeniach ta czapeczka jest różna, różnie przedstawiona. Ma różny kolor, podobnie i ubranko Pinokia. Dlatego też, posiłkując się waszą wersją, taką jaką przeczytaliście, opiszecie tego Pinokia. Zobaczycie, z czego ma wykonaną czapeczkę, z czego ma wykonany, a tu mu rączki narysowamy, płaszczyk, a może nie ma płaszczyka, trzeba będzie to dokładnie zbadać. Na razie jeszcze nie narysowałam mu nosa, tylko narysowałam mu kurteczkę. Ta kurteczka w wersji, którą ja przeczytałam, ma kwiatuszki. O, ma takie kwiatki. Kolor może być różny w waszych tłumaczeniach, bo wiemy, że w języku polskim Pinokio jest przetłumaczony na język polski z języka włoskiego. Dlaczego? Dlatego, że autor czyli Carlo Collodi, był Włochem. Tak naprawdę nie nazywał się Carlo Collodi, bo to jest jego pseudonim, czyli przybrał sobie taką, taki, taką nazwę specjalnie pis-, przybrał jako pisarz, więc to nie jest jego prawdziwe imię, nazwisko. Nazywał się Carlo Lorenzini. Lorenzini. Natomiast Collodi, ta jego, ta jego, <clears throat> jego przy, przydomek, pseudonim, został wzięty od nazwy miejsca, miejscowości, która znajduje się w Sycylii, na Sycylii, na Sycylii, na wyspie we Włoszech. Tam urodziła się matka Carlo Lorenzini. On się tak nazywał. Dobrze, narysowałam już Pinokia. Co prawda spodenki ma no, takie szerokie. Można narysować mu wąskie. Ma y, ucho, no ale nie ma chyba najważniejszego atrybutu, a mianowicie nie ma czego? Nie ma nosa. Mój nos, nos mojego Pinokia będzie nieprzeciętny, bo on będzie stanowił tytuł. On będzie stanowił tytuł. I tu napiszemy sobie nasz temat dzisiejszy, czyli w świecie, w świecie, w świecie Pinokia. Pinokia. W świecie Pinokia, ale ten świat będzie zaznaczony w nawiasie kwadratowym, takim nie kwadratowym, tylko y, trójkątnym. Natomiast Pinokio, chodzi nam o tytuł, a nie o głównego bohatera. Pinokio będzie zaznaczony cudzysłowem. I tak będzie wyglądała nasza karta pracy. To jest dopiero początek. Narysujmy cień. Narysujmy tutaj też cień. No i co może być na końcu tej, tej naszej karty, tej, tego naszego nosa? No ja myślę, że można narysować, hmm, można narysować listki, no bo przecież Pinokio został wykonany z drewna. Więc narysujmy tutaj listki, które y, będą z drzewka się wyłaniać. O. A na końcu tego jego nosa drewna możemy narysować jedną z postaci. Na pewno zgadniecie, kto to taki. Zobaczcie. Ma charakterystyczne czułki. Ma też płaszczyk. Tu ma mm, kołnierzyk. Ma kołnierzyk, taki specjalny kołnierzyk. Ma też długi płaszczyk, bardzo charakterystyczny, chociaż w rzeczywistości nie ma płaszczyka. Ma też, o, będzie miał takie rączki. Wiecie już, kto to taki? Nóżki mu będą tutaj zwisać. Płaszczyk sobie gdzieś tam też zwisał. O, o proszę. To oczywiście świerszcz. W świecie Pinokia. Dobrze. Mm.
Teraz myślę, że narysujemy w tej karcie, umieścimy przede wszystkim, może po tej stronie, autora. Gdzie tego autora damy? Tu autor, autor Carlo przez C Collodi. C, L, L, O, D i Collodi. Dwa, przez dwa L. Autor. Autor. To, co będzie nas interesowało, to trzeba się zastanowić nad y, czasem akcji. Czas akcji, bo przypominam, że na akcję składają się bohaterowie, miejsca, no i oczywiście na e, oczywiście czas. Tu narysujmy sobie oczywiście zegar. On nie musi być idealny, natomiast zegar symbolizuje nam upływający czas. Upływający czas. Tu, żeby on dzwonił, możemy mu oczywiście narysować. Hmm, o, tu jeszcze narysować możemy cienie i mamy czas, czas akcji, czas akcji. I zostawmy sobie tutaj miejsce na wpisanie. Zobaczcie, jaka powstaje nam już karta pracy. Czas akcji. Mm, miejsca. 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 Przygotowałam dla Was miejsca, które należy podzielić na realistyczne i na fantastyczne. To jest kraina pracowitych pszczół, kraina zabawek, miasto chwytaj cymbałów, pole cudów, las, droga polna, wyspa, no i brzuch rekina. Chwilowo odłożę te miejsca i miejsca możemy narysować o tak.
Takiego ślimaka. Uwaga, to jest proste. Rysujcie ze mną. Ten ślimak będzie miał poziome kreski. Już wiecie, co to jest? Oho, poziome kreski. I teraz, żeby to nie był zwykły pergamin, to sprawimy, że on będzie taki poszarpany. Skoro jest poszarpany, no to jeszcze piszemy. Zaznaczamy punkt początkowy i punkt końcowy. Co Wam to przypomina? Oczywiście to jest mapa. Mapę możemy też pokolorować. Na razie nie koloruję, bo kolory należą do Was. Już wiemy, że to będą miejsca wydarzeń. Że to będą miejsca. Miejsca wydarzeń. Jak mówiłam, chciałabym, żeby te miejsca podzielić na realistyczne, czyli takie, które są prawdopodobne, gdzie mogły mieć miejsce. I tu będą realistyczne, miejsca realistyczne. No, narysujmy je o tak, na takim drogowskazie może. Miejsca realistyczne i je wypiszecie o, w tym miejscu albo wkleicie, jak Wam wygodnie. I drugie będą o takie. No, jak nie wyjdzie, to nawet nie używajcie korektorów. Zrobimy to w taki sposób. Mi też nie zawsze wszystko wychodzi. Dawno nie rysowałam. O, tu będzie trawka. I tu będą miejsca jakie? Miejsca fantastyczne.
I tu je wpiszmy. Tu będą realistyczne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Łącznie mamy osiem miejsc. Dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, osiem. Mamy osiem miejsc. I teraz słuchajcie, te miejsca należałoby wypisać. O, jeszcze nie będę kończyć, tylko zostawię Wam tutaj miejsce, a Wy połączycie poszczególne miejsca akcji, połączycie, o właśnie, można strzałkami do drogowskazów. Drogowskazy nam pokażą konkretne miejsca. O. I tutaj już mamy. Teraz słuchajcie, tak mi przyszło do głowy, że z miejscami kojarzą się oczywiście przedmioty. Wiemy, że Geppetto, nazywany też mamałygą, mamałyga to jest takie ciasto, ciasto, żółte ciasto, które, które jest zrobione z, z mąki, z mąki kukurydzianej. Z mąki kukurydzianej, z Geppettem, który był, uwaga, snycerzem, kojarzą się takie przedmioty. Zobaczcie. Snycerz to jest rzemieślnik, który zajmuje się rzeźbieniem w drewnie. O.
Zobaczcie, co to za przedmiot. To oczywiście młotek. Młotek, czy kojarzy się z, ze snycerzem? Napiszę to trudne słowo. Snycerz. Przez R Z. R, R Z. Kojarzy się również z bohaterem naszym, czyli z Geppetto. Geppetto to włoskie imię. Natomiast Carlo Collodi, o tak przyszło mi do głowy, Carlo Collodi urodził się we Florencji, we Włoszech w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku, natomiast zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, czyli żył w dziewiętnastym wieku. Geppetto to imię włoskie. Teraz, jakie przedmioty jeszcze kojarzą się z, z miejscami? Jeszcze przychodzi mi do głowy, przychodzi mi do głowy taki przedmiot. Zobaczcie. O, chyba też bardziej z Geppetto. O, zobaczcie. Wygląda tak. Wygląda w ten sposób. To oczywiście linijka. Linijka, ołówek też można narysować. Ale są też inne mniej, inne przedmioty. O, na przykład zobaczcie. I celowo rysuję pięć. Chyba dobrze narysowałam. Co to będzie? Zgadnijcie. To oczywiście cekiny. Złote monety, które Pinokio otrzymał od ogniojada. To są złote cekiny. Jest ich pięć. Z tym szczególnym wydarzeniem, które zmieniło cały ciąg późniejszych zdarzeń, kojarzy się też ten przedmiot. Zobaczcie. Jest prosty do narysowania.
To oczywiście łopata. Chociaż nie wygląda na łopatę, to jest raczej szpadel. Łopata ma, o, ma bardziej prostokątny kształt. To jest, to jest szpadel. Czyli zobaczcie, mamy miejsca wydarzeń, mamy czas akcji, są również przedmioty, które kojarzą się z, z wydarzeniami. Dorysujcie jeszcze swoje przedmioty. Te, które uważacie, że kojarzą się z miejscami, w których był Pinokio. Kartę pracy możemy zakończyć, ale tak nie do końca. Dlaczego? Dlatego, że wasze zadanie jest następujące. Oczywiście trzeba będzie wypełnić tę kartę pracy. Zadanie jest takie, żeby odmienić przez przypadki, tak, w liczbie pojedynczej, liczbie mnogiej, rzeczownik Pinokio. Pinokio. Mianownik. Kto co? Pinokio. Dopełniacz. Kogo czego nie ma? Pinokia. Pamiętajcie, Pinokio to nazwa własna. Piszemy dużą literą. Celownik. Komu czemu się przyglądam? No i właśnie komu? Pinokio czy Pinokiowi? Ha, musicie sprawdzić. Biernik. Kogo co widzę? Jednego. Pinokia. Narzędnik. Z kim, z czym idę? Z kim, z czym? Z Pinokiem. O, nie zostawiłam miejsca. Miejscownik. O kim, o czym? O czym? O Pinokiu. I wołacz. Wołacz. O, ty, wy, ty, Pinokio, czy Pinokiu, nie, Pinokio. Pinokio oczywiście odmieniamy tylko i wyłącznie w liczbie pojedynczej, poproszę. Karta pracy jest skończona. Teraz, żeby nadać Ci taki rys skończenia, to narysujmy Taką obramówkę. Podpiszmy. Każdy podpisuje swoją kartę. Zostały mi wolne miejsca. Możecie w nich narysować, narysować przedmioty, które kojarzą się z Pinokiem. A teraz zobaczcie. Pokażę Wam jeden taki przedmiot. Właściwie to jest przedmiot. To jest wieloryb. Wasze karty pracy proszę, żebyście wysłali do mnie w mailu. Życzę udanego rysowania.